Siemanko, ziomeczki, witam was w odcinku specjalnym na 10 subskrypcji i 200 wyświetleń. Dokładnie 201. Jest to odcinek specjalny na 10 subskrypcji i 201 wyświetleń, ponieważ zdobyliście w tych chwili tam chyba 5 dni 200 wyświetleń i 10 subskrypcji. Było to trochę minimalnie ciężkie, ale było chyba dobrze. Na 200 wyświetleń. Okej. Dzisiaj dla was przygotowałem coś, żadną grę, ani piosenki, ale to przedstawię wam to teraz. Dzisiaj zagramy sobie w coś innego, taką grę, nie wiem. Zagramy dzisiaj w szachy albo w sapera. W szachy. Dzisiaj gramy w szachy na specjalu. Specjale będą trwali 5 minut, normalny odcinek będzie trwał 10 minut. I to jest chyba zawsze, dopóki nie będzie dobrego sprzętu do nagrywania. A to będę mówił w dalszych częściach. Dobra, to zaczynamy. Ja jestem białymi, okej. Jeszcze raz, okej. Dobra, ja jadę. Ach, nie, ja nie chcę tak. Ja chcę, żeby ktoś ze mną grał. Nie chcę tak. Z komputerem. Tak, nareszcie. Nie będę nic mówił, nic, tylko gramy. Tutaj w ogóle dziękuję za 200 wyświetleń i 10 subskrypcji.
Chyba wiem. A? Niech to. Teraz nie wiem, co zrobić. Może tutaj pojadę. Chociaż może mi ściepnąć. Ale nie wiem, czy mi ściepnie. Ściepnął mnie. Ale teraz mogę chyba tego ściepnąć. No chyba, że tego ściepnę. Chociaż się nie da. To tego. A wiem, że przegram, ale muszę nadrobić trochę. No i jak mówiłem. Co? What? Tak można? Lol. Uuu, trzeba rozwalić kogoś. Nie wjedziecie na moje pole. No, cofaj się. Chyba specjal będzie trwał więcej niż 5 minut, ale nie przejmuję się tym. Jak zauważyliście, niektórzy, kto mnie oglądają, filmiki są już rzadziej, ponieważ chodzę do szkoły i jeszcze też wszędzie jest takie bzdety. Sprawdzać możecie kanał mój codziennie, chociaż nie codziennie mogą być odcinki. Będę to tak może co 2 dni, tak jak mówiłem. Może. Codziennie raczej nie, co 2 dni. What? Ty się posuń i potem ten się posunie i będzie dupka. Tak się posuń. O kurczę, dupę. Można tym? Nie można. Lulu, jedź tu. Oj. Aj.
Haha, zły manewr, chociaż i tak mnie ściepnął. Ale teraz myślę, żeby nie pojechać. Żeby tym nie pojechać lekko, chociaż mnie chyba ściepnie. A nie wiem, czy można się cofać. Mógł mnie ściepnąć. Teraz tak. Nie, mój ulubiony! Źle gram, nie umiem grać w szachy. Przegram, przegram, przegram. Jestem w gównie, jestem w gównie. Nie! Mała scenka, zakończyłam tą grę jak dupy. Uhu, ładny widok. To była porażka. Niestety była to porażka. Nie powiem, że nie była to porażka, bo jestem blisko. Dobra, a ja kończę ten odcinek specjalu i zapraszam za 2 dni możecie wejść na mój kanał. Jutro możecie zajrzeć, ale raczej nie będzie tego odcinka z Minecrafta albo z posteru, więc nic nie ukrywam, za 2 dni możecie zajrzeć na mój kanał. Polecajcie, dodajcie do ulubionych, udostępnijcie, łapka w górę, suba się liczy i dziękuję za uwagę, nara!